E U zero siedem zero siedemdziesiąt siedem Intercity Galicja z Ostrawy do Przemyślu. E P zero siedem tysiąc trzydzieści T L K Małopolska Krynica z Gdynia Główna. E P zero dziewięć zero trzydzieści sześć Intercity Polka Morawica Przemyśl Wiedeń. E U sto sześćdziesiąt zero dwadzieścia zero dwadzieścia sześć Intercity Ślązak z Poznania do Przemyśla. E P zero dziewięć zero zero sześć Intercity Mechhofer Przemyśl do Szczecina. N pięćdziesiąt siedem tysięcy sto osiemdziesiąt jeden. Jedyny pociąg N pięćdziesiąt siedem czynny z zielonymi darmami. Coś pięknego. Piękne, klasyczne drzwi. E U zero siedem zero trzydzieści. Jedzie z Krakowa do Nowego Sącza Impuls dwa N siedemdziesiąt osiem A zero zero pięć i N siedemdziesiąt osiem A zero zero sześć Dunajec. Pięknie.
Godzinie szesnastej pięćdziesiąt osiem jedzie na tor pierwszy przy peronie drugim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Rocznik dwa tysiące dwudziesty pierwszy.
Za opóźnienie pociągu przepraszamy.
A tam stoi do Krakowa Głównego N siedemdziesiąt osiem A zero zero dwa.
Opóźniony zbliżać się do krawędzi peronu. Za opóźnienie pociągu przepraszam.
Z Krynicy Zdrój do Krakowa Głównego Dolina Popradu. O, drzwi oznaczone dla niesłyszących. Tam w oddali jedzie S K trzy dwa Z N siedemdziesiąt siedem, N siedemdziesiąt siedem zero zero dwa i E N siedemdziesiąt siedem zero zero trzy. A tu jedzie N sześćdziesiąt trzy A zero zero trzy Karolinka, Rzeszów Główny, Katowice. E P zero dziewięć zero dwadzieścia pięć Intercity Hetman, Wrocław Główny, Lublin lub Powierzchnia. Tak jak mówiłem, N sześćdziesiąt trzy A zero zero trzy i N sześćdziesiąt trzy A zero zero jeden. I odjeżdża właśnie E U sto sześćdziesiąt zero dwadzieścia osiem Intercity Wyspiański. Przemysł Główny, Wrocław Główny.
Właśnie zbliża się pociąg Polregio Kibelek, Teksas. Będzie jeździł z Tarnowa do Bogumiłowic. Zrobi jakby podwójne kółko. E N pięćdziesiąt siedem tysiąc sto siedemdziesiąt.
Trzydzieści trzy jedzie na tor dziewiąty przy peronie trzecim.
I odjeżdża pociąg do Bogumiłowic N siedemdziesiąt siedem tysiąc sto siedemdziesiąt.
Zachować Za opóźnienie pociągu przepraszamy.
Jedzie pociąg do Krakowa Głównego. Ciekawe, o jakim numerze to będzie. Z Muszyny do Krakowa Głównego. N siedemdziesiąt jeden zero zero dwa.
S K trzy z Tarnowa N siedemdziesiąt osiem zero zero pięć. Z Krakowa Głównego do Tarnowa. N siedemdziesiąt osiem zero zero osiem S K trzy do Krakowa Głównego. Z Tarnowa do Krakowa Głównego S K trzy i N siedemdziesiąt i N siedemdziesiąt osiem zero zero sześć.
E dwadzieścia dwa sześćset dziewięćdziesiąt cztery. Z cysternami. Z cementem dokładnie. S K trzy do Krakowa Głównego N siedemdziesiąt osiem zero zero pięć. Pozdrawiam wszystkich użytkowników kanału Mati Serager. Siemka, tutaj Hishaku Vlogs. Słuchajcie, tak pomiędzy nagrywaniem pociągów zapraszam na mój kanał na dwa najnowsze filmy. Pierwszy to jest vlog i recenzja rzetelna zestawu Maty z McDonalda, a drugi film to jest lift tour po Tarnowie, w którym, na którym nagrywałem ZREMBY. Ogólnie to ZREMBY, Orony się trafiły, jakieś tam krakdźwigi, ale to mało krakdźwigów było. Pozdrawiam wszystkich. Linki do obu filmów macie w opisie na dole. Pozdrawiam, cześć. Z Nowego Sącza. Dunajec. Z Krakowa Głównego do Nowego Sącza N N siedemdziesiąt osiem zero zero sześć. Z Krakowa Głównego do Tarnowa. S K trzy. N siedemdziesiąt siedem zero zero trzy. E P zero dziewięć zero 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 dwadzieścia pięć. Hetman. Hetman do Lublina Głównego. Będzie za chwilę. Się zatrzymał, bo na czerwonym. Za chwilę będzie jechać inny pociąg.
To są koleje małopolskie, jak widzę. Ja to za chwilę je nagram. Do Krakowa Głównego N siedemdziesiąt osiem zero zero dwa Dolina Popradu. Z Krynicy Zdroju do Krakowa Głównego. Do Katowic Polregio N siedemdziesiąt, E trzydzieści cztery, E sześćdziesiąt trzy zero zero trzy A i N sześćdziesiąt trzy zero zero jeden C z Rzeszowa Głównego do Katowic. Polregio. Już pomału zachodzi słońce w Tarnowie. Pozdrawiam wszystkich subskrybentów kanału Mati Serager. Także, także i zapraszam na mój kanał Hishaku Vlogs and Reviews kropka p l. Wbijajcie także do mnie. Pozdrawiam. Intercity. Kolejno. S K trzy do Tarnowa. N N siedemdziesiąt osiem zero zero siedem i N siedemdziesiąt osiem zero zero trzy. S K trzy z Krakowa Głównego do Tarnowa. Przepraszam trochę za rozmazany ekran, jakby co. Z Kibelek do Bogumiłowic. N pięćdziesiąt siedem dalej nie wiem właśnie ile. Nie doczytałem niestety. Do Krakowa Głównego Kibelek z Tarnowa. Jest Muszyny.
O. S K trzy do, nie, to jest do Krynicy Zdrój, Zdrój, czyli Nikifor. Nikifor do Krynicy Zdrój N, N siedemdziesiąt dziewięć zero zero dwa i N siedemdziesiąt osiem zero zero dwa. Kolej Małopolskiej. Kibelek. N pięćdziesiąt siedem tysiąc sto siedemdziesiąt. Z Bogumiłowic do Tarnowa. Ze zmodernizowaną niestety, ni-, niestety modernizacja w środku była. A już nie idę tam. O, popatrzcie. To jest ten przejazd techniczny Koleje Lubelskie. Proszę bardzo. Koleje Lubelskie, przejazd techniczny i R M F F M. Ale jaja. <laughs> A, przejazd techniczny Kolei Lubelskiej i Kolei Lubelskich i, e, R M, e, w pociągu R M F F M. Proszę bardzo. Za jednym razem X D. <laughs> Dobre. Dobrze nam się trafiło. Nie. E U zero siedem tysiąc pięćset dziesięć. Mucha. Mucha. Jechała. Dziwne, wyświetla do Tarnowa, jedzie do Bogumiłowic. Dziwne. Z Tarnowa do Bogumiłowic. N zero zero pięćdziesiąt dwa chyba. Nie wiem, nie widziałem niestety. Ciemno już jest. No i to chyba będzie moje ostatnie nagranie. Może jeszcze się coś trafi, bo, bo za dziesięć minut idę.
P U zero siedem zero siedemdziesiąt siedem. T L K Galicja z Ostrawy do Przemyśla.